Czy oprócz tej działalności czysto związkowej, organizowania tego związku, czy uczestniczyliście w jakichś akcjach politycznych? Były różnego rodzaju akcje strajkowe wspomagające niezależne zrzeszenia studentów. Były pogotowia strajkowe związane z atakiem na szkołę pożarnictwa. Czy braliście w czymś takim udział?
Tak, tak. Braliśmy w tych, udział w tych strajkach takich solidarnościowych, nie? Także to przy, praktycznie w każdym takim strajku, co Krajowa Komisja ogłaszała, braliśmy udział. Organizowaliśmy też różne takie, no, wszechnice takie związkowe, takie, zapraszaliśmy historyków różnych tam, za, na przykład Adam Macedoński był na temat e, Katynia, nie?
Kogo na przykład? Katynia, podejrzewam, a też, no.
No to, no, no, no to, no to też tak było taka dość...
Ostatnio został uhonorowany orderem Orła Białego przez prezydenta.
Tak, tak.
I chwała za to.
No i ja, no ja też pamiętam taką sytuację, że dam takie ogłoszenie, Instytut Katyński zaprasza na e, wykład Adama Macedońskiego na temat zbrodni katyńskiej, nie? No i ci sekretarze e, partii zaczęli szukać tego instytutu, nie? No ale ja już ogłoszenia puściłem, ogłoszenia poszły, dyrektor mnie wezwał, żebym, żebym, no, że, żeby, <laughs> żebym zamknął salę, bo, bo ten instytut jest nielegalny.
Doniósł, kto jest instytutem, tak?
<laughs> Ja mówię, jak pan chce, to niech pan zamknie, ja nie zamknę, nie? Ale nie odważył się. No natomiast tak, <laughs> natomiast na, na, no, na spotkanie no, na temat Katynia przyszli wszyscy aparatczycy partyjni i było widać, skąd oni są, mieli jednakowe notesy takie.
Brał się ta, e, bał się taczek, tak?
Nie?
Gdzie cię zastał stan wojenny? trzynastego grudnia.
Znaczy trzynastego grudnia mnie zastał na Śląsku, bo mieliśmy właśnie, było posiedzenie Komisji Krajowej Górnictwa na kopalni Wujek wtedy, nie? No i to tak było chyba jedenastego grudnia bodajże. Chyba to na kopalni Wujek było na pewno.
Czyli zaczęło się w piątek, a kończy, kiedy się miało kończyć?
Tak. Miało się kończyć w sobotę.
W sobotę, to jest dwunasty.
No i ono się zakończyło i ja miałem, mój brat pracował na kopalni w Jastrzębiu. No i ja pojechałem na imieniny mojej bratowej, która ma Maria na imię. No i pojechali, pojechałem na te imieniny. No i żeśmy tam, że tak powiem, świętowali imieniny mojej bratowej i, i, i była jeszcze moja mama tam u, u, u brata, nie? No i poszliśmy spać i rano mama poszła do kościoła chyba na szóstą i wróciła z płaczem, że jest wojna, nie? I ja mówię, jaka wojna? To z kim, nie? Nagle telewizor nie działa, tutaj tam na tym.
Co pewien czas spawacz się pojawia w telewizorze, tak?
Dzie, tak, <laughs> dzieci płaczą, bo bajki nie było rano, tyle ranka nie było.
Tak, teleranka nie było.
No i się zaczęło ten, ja mówię, jak wojna, kto z kim, nie? No przecież kto nas napadł, nie?
To były tak zwane straszne skutki awarii telewizora, które zaowocowały, że w następnym roku urodziło się sto tysięcy więcej dzieci.
<laughs> No, myśmy to...
Nastąpił, ze spadku nastąpił pik do góry.
Myśmy jeszcze, że tak powiem, na tych imieninach e, e, śpiewali pieśni patriotyczne, gdzieś tak mówię do, prawie do północy, nie? I to tak później mówię, jak ten się okazało, że jest jednak ta, ten stan wojenny, no to zacząłem rozpaczliwie szukać transportu, żeby próbować wrócić do, do Bochni, nie?
Do Bochni, tak.
No i tak autobusy nie, to nie, tu przepustki, tu jakieś te, tu wojsko na ulicach, milicja, ZOMO. No i znalazłem taksówkarza, który się zgodził, że mnie zawiezie, nie? No wiem, że to kosztowało mnie to jedną pensję taką miesięczną moją na ten, ale gdzieś tam zatankował sobie paliwo, bo to na kartki wtedy było, miał tam dwa karnistry na ten, no i pojechaliśmy do tej Bochni z moją mamą. Już tam jechał przez Śląsk, to pamiętam, już czołgi stały na rogatkach, transportery opancerzone. No taki, że tak powiem, widok yy, mrożący krew w żyłach, nie?
Mrożący krew w żyłach.
Bo ci z karabinami, z ostrą amunicją, no i żartów nie ma, nie?
Wiem, sami nie wiedzieli, po co tam stoją, ale byli.
Ale byli, no to jedna, robiło wrażenie. No i to tak przyjechałem do Bochni, wchodzę do mieszkania, a ten, wynajmowałem mieszkanie w takim domu jednorodzinnym, a sąsiadka mówi, proszę pana, byli po pana wczoraj o jedenastej, nie?
O.
No ale mnie nie było, nie? No i, i ten to pojechałem do huty, tam właśnie do tego zakładu przetwórstwa hutniczego tam yy, do Bochni, no i tam przenocowałem, no i rano podje- zabrali mnie górnicy na kopalnię, no i zaczęliśmy strajk wtedy na kopalni.